Zajrzyjmy, co w Unidenie Bearcat U B C dziewięć tysięcy X L T piszczy. No i piszczą puszki. Jak widzicie, dużo modułów zaekranowanych, co jest bardzo dobrą wiadomością. Dzisiaj się unika takich elementów, bo to wszystko kosztuje. Wytłoczenie, przetłoczenie, materiał, zmontowanie, zlutowanie. Więc drogą kompromisów niezbyt wiele sprzętów się ekranuje w środku. Ściągniemy obudowy, zobaczymy, co jest w środku. W międzyczasie rzućmy okiem na głośnik masywny, fajny, ładne audio się z niego wydobywa. To nie jest rdza, to jest taka farba zabezpieczająca, żeby się to nie rozkręciło. No, zobaczmy, co pod tymi puchami. No i zobaczcie, jak to wygląda pod tymi osłonami metalowymi. Dlaczego to jest wszystko tak fajnie izolowane. Tutaj mamy część cyfrową, jest tutaj jakiś mikroprocesor z oprogramowaniem, e, jakaś część logiczna. Tutaj widać, że to steruje różnymi filtrami wejściowymi, które się znajdują w tej sekcji. Pośrednia częstotliwość. Jest to, zobaczcie, wszystko od siebie ekranowane, co powoduje, że wpływ jednego modułu na drugi jest znikomy. Tak to się budowało kiedyś dawno temu. Płyta jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, tak się wydaje. Tu widzimy po nazwie Uniden, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Więc no, technologia już stara, bardzo stara, ale jara. No i porównując skaner ręczny, mobilny z tamtych czasów z takim właśnie stacjonarnym, no to już widać, że nie da się upchnąć takiej ilości elementów, nie da się tak wspaniale tego wszystkiego poekranować, żeby to działało jak skaner stacjonarny. Tu jeszcze jest jedna płyta od wyświetlacza, przycisków. To, co w Unidenie sobie cenię, człowiek nie czuje, że rymuje, to jest właśnie ilość tych przycisków. To nie jest obsługa jak w ICOM R sześć przenośnym, który notabene jest wspaniałym skanerem, wyśmienitym, ale jego obsługa, szczególnie w warunkach domowych, no niestety nie jest tak wspaniała jak tego Unidena dziewięć tysięcy X L T, gdzie guzik ma co najwyżej dwie funkcje po Aktywacji przycisku Shift aktywujemy drugą funkcję, którą mamy w tym przypadku w kolorze takim żółtym. A tak każdy guzik ma osobną funkcję i to właśnie brakuje mi we współczesnym sprzęcie.